Siemano, siemano widzowie, witam w następnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj powiem wam szybko, czy opłaca się kupić kamikaze K1 Max. Teoretycznie moim zdaniem się opłaca, bo to kamikaze jest fajne, jest, szczerze. Bo są też wybory takie jak K1 Plus, ale nie, czy jakieś inne K1, ale tak, to nie. Mogę wam pokazać. Ma mega mocne LEDy. Światło ma bardzo dobre. Mega mocne LEDy. Nie wiem, czy tutaj tego w kamerze tak nie widać. Te LEDy są jak coś fioletowe. Tu widać takie na biało bardziej, ale no. Bo ta... No nie wiem, może troszkę na fioletowo. Nie wiem, dobra. No. Dobra. Tak wygląda ekran. Manetka taka, bardzo fajna. Tutaj mamy przyciski. Na przykład tutaj ten. A jeszcze patrz, słuchajcie, klakson jest na przykład głośniejszy niż w K1 Plusie. Nie, jest moc. No. Ten klakson jest głośny. Ogólnie no to tak się prezentuje. No. Teoretycznie to jedzie 4, nie, czekajcie. Na dwóch silnikach 50, przy mojej wadze 43, 42, 43 ważę, no to spokojnie możecie nią pojechać 55, 56 na dwóch silnikach. Mój tata waży 100 kilo ponad, chyba 105 i też jechał tyle samo co ja, jak coś, więc no, powiem wam, że tam na jednym to jest 50 wyciągnie, a bateria zależy. Jakbyście jechali na jednym silniku cały czas przez 20 na godzinę, no to by starczyło wam na 70 km. To też w ogóle na jednym silniku się do szybciej rozpędza niż na K1 plusie, bo z mojego doświadczenia. Nie, no bo w sumie, no to prawda mówię, bo na K1 plusie się i tak musiałem się trochę u kolegi więcej rozpędzać, no więc szczerze, no widzowie, nie wiem, o czym wam to mówić w tym. Na przykład jakbyście jechali na dwóch silnikach cały czas na prędkości maksymalnej, to przejedziecie z 20 km na niej. No z 20, a 5, no z 25 przejedziecie kilometrów na tej hulajnodze pięknej. No, mogę wam, no, czekajcie. No dobra, widzowie, jestem z miniarką i mogę na przykład wam podest pokazać. Odtąd, od końca gdzieś, no tutaj, dotąd podest ma 54 cm, a w tą stronę, nie, od tej folii pokazuję odtąd, to to ma, czekajcie, no 17, 18 cm, bo tak normalnie 17, 18, jest duża i w ogóle. Za moim zdaniem się opłaca wydać, bo to też jest polska marka, no to co? Mam na niej 271 km. I co mam jeszcze mówić? My się z wami żegnam, kupujcie kamikaze K1 Max. No i inne też możecie, też są fajne inne, tylko zależy w czym. I ja się z wami żegnam. Bye, trzymajcie się.